Cześć i siema, z tej strony Suert. W tym materiale przyjrzymy się grudniowym premierom, a wierzcie mi, że jest z czego wybierać. Pojawia się kilka naprawdę bardzo dobrych tytułów. Zaczynamy. Już drugiego grudnia na wszystkich wiodących platformach sprzętowych zagramy w multiplayerową grę akcji Century Age of Ashes. Produkcja zabiera nas w podróż do ogarniętego wojną świata fantasy. Gra będzie dystrybuowana w modelu free to play. Akcję ukazano z perspektywy trzeciej osoby. Gracze dosiadają tutaj wiwern oraz biorą udział w widowiskowych potyczkach. Do naszej dyspozycji oddane zostaną rozmaite klasy skrzydlatych stworzeń. W miarę postępów zdobywamy punkty doświadczenia, które wydajemy na kosmetyczne modyfikacje naszych podopiecznych. Starcia są dynamiczne, a w ich trakcie równie ważne co wybranie odpowiedniej profesji gada oraz odpowiedniej taktyki jest wykazanie się zręcznością i refleksem. W grze znajdziemy tryby oparte na zespołowej rywalizacji. Carnage to klasyczny deathmatch drużynowy dla dwóch ekip. W Survival trzy sześcioosobowe drużyny walczą o to, która z nich utrzyma się przy życiu jako ostatnia. Raid to wariacja na temat Capture the Flag, gdzie po zdobyciu flagi okrążamy z nią arenę, przelatując przez specjalne punkty kontrolne. trzeciego grudnia z polskimi napisami na wszystkich wiodących platformach sprzętowych zadebiutuje Chorus. W grze wcielamy się w Narę, wybitną pilotkę i byłą kultystkę, którą los styka z samoświadomym myśliwcem zwanym Forsaken. Oboje muszą połączyć siły, by zmierzyć się z mrocznym kultem oraz własną przeszłością. Twórcy stawiają na angażującą historię o odkupieniu na tle walki w kosmosie z nieubłaganym kultem kręgu i jego liderem zwanym Wielkim Prorokiem. W Chorus akcję obserwujemy z perspektywy trzeciej osoby. Filarem rozgrywki są widowiskowe starcia w przestrzeni kosmicznej, gigantycznych obiektach pokroju olbrzymich stacji, a także w pustce, czyli ukrytym wymiarze istniejącym poza naszą rzeczywistością. Oprawa graficzna prezentuje wysoką jakość, lokacje, w których toczą się starcia, robią piorunujące wrażenie. siódmego grudnia na konsolach zadebiutuje trzecia odsłona serii Spellforce pod nazwą Spellforce trzy Reforced. Co ważne, gra ukaże się w polskiej wersji językowej w formie napisów. Wiadomo też, że pecetowi posiadacze podstawowej wersji gry otrzymają za darmo ulepszenie do edycji Reforced. Fabuła Spellforce trzy została osadzona pięćset lat przed akcją pierwszej części serii, zanim fantastyczny kontynent E O został porozrywany na niewielkie, połączone portalami wyspy. Gra łączy w sobie mechaniki gier R T S i R P G.
Tworzymy i rozwijamy własną postać i w miarę postępów fabularnych przyjmujemy do swojej drużyny kolejnych jej członków. Kierować możemy maksymalnie czteroosobową drużyną bohaterów, której celem jest rozwiązywanie zagadek, omijanie pułapek i walka z niewielkimi grupami wrogów. W większości misji jednak prędzej czy później obejmujemy zarząd nad własnym obozem w formule R T S. Kampania dla jednego gracza składa się z szeregu zadań fabularnych. Oprócz misji związanych z głównym wątkiem twórcy przygotowali sporo zadań pobocznych. Przygotowano też tryb wieloosobowy. Gracze mogą zabierać swoich bohaterów na wspólny rajd po podziemiach lub wziąć udział w rywalizacji niczym w produkcji MOBA. siódmego grudnia upodobało sobie wiele produkcji. Do Spellforce trzy dołącza Thunder Tier One. Gra zostanie wydana w naszym kraju na pecety w angielskiej wersji językowej. Thunder Tier One to utrzymana w perspektywie top-down taktyczna strzelanka rozgrywana w czasie rzeczywistym. Akcja w grze rozgrywa się na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku w fikcyjnym kraju Salobia zlokalizowanym w Europie Wschodniej. Gracz wcieli się w rolę lidera elitarnej jednostki wojskowej zwanej jako Thunder Tier One. Naszym nadrzędnym zadaniem będzie powstrzymanie organizacji terrorystycznej przed destabilizacją sytuacji na świecie. Rozgrywka kładzie duży nacisk na aspekt taktyczny, dlatego nasze zmagania obserwujemy w perspektywie top-down. Dzięki temu mamy szeroki ogląd pola bitwy, co pozwala nam zaplanować swoje działania. Kolejne misje rozgrywają się w zróżnicowanych środowiskach, takich jak miejska zabudowa, kompleksy przemysłowe, gęste lasy czy wnętrza budynków. Zadania polegają na eliminacji wyznaczonych celów, ratowaniu zakładników czy przejmowaniu punktów o strategicznym znaczeniu. Trzon gry stanowi kampania fabularna składająca się z dziewięciu misji. Można ją rozgrywać zarówno w pojedynkę, jak i w koopie. Warianty rozgrywki wieloosobowej zawierają dwa tryby. Jednym z nich jest Exfil, czyli P V P przeznaczony dla dziesięciu graczy. Dwa pięcioosobowe zespoły przeszkadzają w nim sobie nawzajem. Drugi tryb to dominacja, czyli P V E przeznaczony dla czterech osób i ograniczony czasowo. Także siódmego grudnia zadebiutuje Thymesia, to R P G w stylu Souls-like czerpiąca pełnymi garściami z gry Bloodborne. Za produkcję odpowiada niewielki zespół Overborder Studio. Gra zostanie wydana wyłącznie na P C w angielskiej wersji językowej. Historia opowiedziana w grze rozgrywa się w upadłym królestwie, które przez wiele lat budowało swoją potęgę na rozmaitych mocach alchemicznych. Niecne praktyki wyszły na jaw, a kraj pogrążył się w chaosie. Na ulice wyszły różnego rodzaju monstra. Głównym bohaterem jest Corvus. Jako jedyny świadek poznał on przyczyny katastrofy. Niestety pamięć o nich zatracił i jak można się domyślić, podczas przemierzania świata gry będzie powoli odzyskiwał swoje wspomnienia.
Thymesia opiera się na eksploracji i wymagających starciach z przeciwnikami. Oczywiście co jakiś czas zmierzymy się z potężnym bossem. Za każdego pokonanego bossa otrzymamy tak zwane choroby. Będą one wykorzystywane przez bohatera do formowania ataków specjalnych. Głównymi broniami kierowanej przez nas postaci są miecz jednoręczny i sztylet. Wraz z postępem w rozgrywce nasz bohater rośnie w siłę. Zdobyte punkty doświadczenia wydajemy na ulepszanie umiejętności protagonisty. Czy ja mówiłem, że siódmego grudnia jest popularny? Mamy kolejnego faworyta na ten dzień. Final Fantasy czternaście Endwalker zadebiutuje tego dnia na P C-tach P S cztery i P S pięć. To czwarte rozszerzenie do popularnego M M O R P G Final Fantasy czternaście A Realm Reborn zadebiutuje już we wczesnym dostępie kilka dni wcześniej. Dodatek jest niezwykle ważnym rozdziałem w historii gry, bowiem wieńczy główną linię fabularną produkcji. W trakcie zabawy gracze powracają do Hydaelyn, by stawić czoła największemu dotychczas wyzwaniu zagrażającemu dalszemu istnieniu całego świata. W trakcie przygody spotkamy starych i nowych sojuszników, a także postacie z poprzednich dodatków. Historia zabiera nas w nieznane dotychczas miejsca, dzięki temu po raz pierwszy zwiedzamy między innymi księżyc Hydaelyn, który staje się areną dla wielu kluczowych wydarzeń decydujących o dalszych losach bohaterów. Wraz z linią fabularną wprowadzono szereg poprawek i zmian. Najważniejszą z nich jest zwiększenie maksymalnego poziomu doświadczenia z osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu, co wiąże się z nowymi umiejętnościami i atakami dla wszystkich klas postaci. Dodatek po raz pierwszy przystosowuje też grę do współpracy z konsolą PlayStation pięć. Halo Infinite to już szósta odsłona popularnego cyklu F P S-ów zatytułowanych Halo. Gra ukaże się na konsolę Xbox One, Xbox Series X i S oraz na P C-ty w polskiej wersji językowej w formie napisów. Akcja gry Halo Infinite toczy się po wydarzeniach przedstawionych w grze Halo pięć Guardians. Głównym bohaterem jest oczywiście legendarny Master Chief, superżołnierz należący do elitarnego oddziału Spartan. Po tym jak wojna ze strażnikami została przegrana, w galaktyce rozpoczęły się rządy terroru. Nasz bohater i jego sojusznicy muszą znaleźć sposób, by to zakończyć. Akcję w grze obserwujemy z perspektywy pierwszej osoby. Gracz bierze udział w wielu misjach, w których musi się zmierzyć z przeciwnikami. Świat jest w pełni otwarty, tak więc mamy zupełną swobodę w wybieraniu kolejnych misji. Rozgrywając kampanię fabularną możemy prowadzić walki oraz eksplorować mapy zarówno w pojedynkę, jak i z innymi graczami. Gra dysponuje ponadto opartym na rywalizacji wbudowanym trybem multiplayer. Moduł ten oferuje dwa tryby rozgrywki. Pierwszym z nich jest arena, gdzie czteroosobowe drużyny mogą zmierzyć się w zrównoważonej rozgrywce w stylu arena shooter. Drugi tryb to klasyczny Big Team Battle, pozwalający na rozgrywanie epickich meczy na olbrzymią skalę. Tutaj łącznie może wziąć udział dwudziestu czterech graczy, wykorzystując pojazdy i otwarty teren.
dziesiątego grudnia wyłącznie na P C-tach wraz z polskimi napisami na rynku zadebiutuje Syberia The World Before. Jest to gra przygodowa będąca czwartą odsłoną popularnego cyklu. Produkcję opracowała firma Microids, a na czele projektu stał Benoit Sokal, belgijski artysta, który odpowiadał za wszystkie wcześniejsze części cyklu. Syberia The World Before stanowi bezpośrednią kontynuację poprzednich części, ale opracowano ją tak, by ich znajomość nie była wymagana. Akcja tej produkcji toczy się równolegle w dwóch epokach, w których kierujemy różnymi postaciami. W dwa tysiące czwartym roku poprowadzimy znaną z poprzednich odsłon Kate Walker, która tym razem zbada ulokowaną w syberyjskiej tajdze kopalnię soli. Bohaterka zostanie uwięziona w podziemnych tunelach, przez co jej wyprawa zamieni się w istny koszmar. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku wcielimy się z kolei w siedemnastoletnią Danę Rose i trafimy do fikcyjnego Wagen. Bohaterka stoi u progu wielkiej pianistycznej kariery, jednak nad Europą wisi widmo drugiej wojny światowej. Tyle w skrócie odnośnie fabuły. Gra jest klasycznie zrealizowaną przygodówką. Zabawa polega więc na eksplorowaniu lokacji, prowadzeniu rozmów z różnymi postaciami, zbieraniu przedmiotów oraz oczywiście rozwiązywaniu mniej lub bardziej skomplikowanych zagadek. Among Us chyba nie trzeba nikomu przedstawiać. Gra swój debiut zaliczyła już w dwa tysiące osiemnastym roku na urządzeniach mobilnych i pecetach. W dwa tysiące dwudziestym roku trafiła na Switch. czternastego grudnia bieżącego roku zobaczymy tę produkcję na najnowszych i nieco starszych konsolach. Mowa tutaj o P S cztery, P S pięć, Xbox One i Xboxach Series X i S. Gra zadebiutuje wyłącznie w języku angielskim. W skrócie to jedyna w swoim rodzaju humorystyczna, dwuwymiarowa gra multiplayerowa. Zajmujemy się w niej przygotowaniem statku kosmicznego do odlotu, równocześnie współpracując i rywalizując z innymi graczami. W przygotowaniach przeszkadzają nam ukryci w grupach sabotażyści. Za produkcję odpowiada niezależne studio Inner Sloth. piętnastego grudnia na wszystkich wiodących platformach sprzętowych zadebiutuje Aeterna Noctis, czyli gra typu Metroidvania zrealizowana w konwencji platformówki. Tytuł opracował niezależny hiszpański zespół Eternum Game Studios. Niestety produkt nie będzie posiadał języka polskiego. Gra zabierze nas do fantastycznego świata Eterna stworzonego przez najwyższego boga zwanego Chaosem. Kiedy owa kraina stała się areną wojny między dwójką jego władców, Chaos rzucił na nich straszliwą klątwę i uczynił ich nieśmiertelnymi. Od tej pory Król Ciemności i Królowa Światła skazani są na wieczną walkę. W trakcie zabawy wcielimy się w Króla Ciemności, a naszym zadaniem będzie odzyskanie jego mocy i podjęcie jeszcze jednej próby ostatecznego pokonania Królowej Światła. Akcję w grze ukazano z boku. Aeterna Noctis składa się z szesnastu poziomów. Etapy są ze sobą połączone, tworząc coś na kształt labiryntu. Przemierzając lokacje, skaczemy po platformach, omijamy pułapki oraz rozwiązujemy zagadki. Na naszej drodze stają też szeregowi przeciwnicy, a od czasu do czasu potężniejsi bossowie. W miarę postępów rozwijamy naszą postać i odblokowujemy nowe umiejętności związane z walką i magią. Gra posiada przyjemną, ręcznie rysowaną grafikę.
szesnastego grudnia wyłącznie na P C, wersja na konsolę powinna ukazać się w przyszłym roku, zadebiutuje Alfred Hitchcock Vertigo. Ta narracyjna przygodówka w konwencji thrillera psychologicznego ukaże się wyłącznie w języku angielskim. Jak twierdzą twórcy, zespół Pendulo Studios, głównym źródłem inspiracji dla tego projektu był kultowy film Alfreda Hitchcocka pod tytułem Vertigo, w Polsce znany jako Zawrót Głowy. Bohaterem gry jest pisarz Ed Miller. Jadąc samochodem przez Bronte Canyon w Kalifornii, protagonista ma ciężki wypadek. On wychodzi z tego bez szwanku, jednak we wraku nie znaleziono jego żony i córki, z którymi, jak twierdzi, podróżował. Historię opowiedzianą w grze śledzimy z perspektywy trzech postaci. F NAF Security Breach to kolejna odsłona rozwijanego od dwa tysiące czternastego roku cyklu horrorów Five Nights at Freddy's. Gra zostanie wydana szesnastego grudnia na P C-tach i konsolach PlayStation w języku angielskim. Akcja tej części została osadzona w centrum handlowym Freddy Fazbear's Mega Pizzaplex. Gracz wciela się w chłopca o imieniu Gregory, który staje do walki z morderczymi animatronikami. W skład głównego zestawu robotów wchodzą Glamrock Freddy, Glamrock Chica, Roxanne Wolf i Montgomery Getton. Najnowsza część całkowicie odchodzi od mechanik znanych z poprzednich odsłon. Tym razem gracz może swobodnie eksplorować całe centrum handlowe. Celem jest przetrwanie i wydostanie się z kompleksu. Gra posiada wyłącznie moduł dla pojedynczego gracza. Legacy of the Sith to dodatek fabularny do gry M M O Star Wars The Old Republic. Ukazana w dodatku historia skupia się na postaci Dartha Malgusa, renegata Sithów, który postanawia działać na własną rękę, realizując potajemnie swój plan. W ramach rozszerzenia gracze trafią na planetę Manaan, gdzie toczyć będą bitwy w podwodnej lokacji. Zostaniemy również przeniesieni na planetę Elom, na której znajduje się zrujnowana forteca Sithów. Legacy of the Sith wprowadza wiele usprawnień do rozgrywki. Zwiększeniu uległ na przykład maksymalny poziom postaci do osiemdziesiątego. Od tego dodatku grający będzie mógł przydzielić swojemu bohaterowi umiejętności postaci innych klas. Wprowadzone zostaną, co oczywiste, nowe zadania. Gracze mogą toczyć bitwy w oddzielnych liniach fabularnych Imperium Sithów i Republiki. W ramach aktualizacji poprawiono takie elementy gry jak kreator postaci, ekran statystyk czy ekwipunek. Pozostały jeszcze dwa tytuły, które chciałbym tutaj przedstawić. Niestety nie jestem przekonany, nie jestem pewien, czy zdążymy te gry ujrzeć w grudniu tego roku. Na platformie Steam na kartach tych produkcji wciąż widnieje data dwa tysiące dwudziesty pierwszy lub czwarty kwartał dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Jeżeli gry Was zainteresują, to najlepiej dodać je sobie do listy życzeń. Bleak Faith Forsaken to osadzone w otwartym świecie brutalne R P G akcji z elementami horroru. Rozgrywka prowadzona z perspektywy trzeciej osoby mocno czerpie z gier typu Souls-like. Gra w pierwszej kolejności powinna zadebiutować na P C-tach w angielskiej wersji językowej. W grze przejmujemy kontrolę nad wojownikiem, którego historia rozpoczyna się w jednej z ostatnich placówek Forsaken, Legionu Myśliwych chroniących niedobitki skazanej na zagładę ludzkości.
Bleak Faith oferuje rozbudowany system klas postaci. Wśród dostępnych typów wymienić można chociażby Vanguarda czy Jaggera. Każdy rodzaj bohatera dysponuje innymi zdolnościami oraz systemem walki. Przedstawiciel jednej klasy chętnie sięgnie po broń białą, kolejny sprawniej posłuży się łukiem i strzałami. System walki jest rozbudowany, a pokonanie przeciwników nie jest sprawą prostą. Gra rozplanowana jest przynajmniej na trzydzieści godzin. Rozgrywka opiera się na eksploracji i walce z przeciwnikami. Pomimo otwartości świata istnieją tutaj liniowe fragmenty. Mają one oczywiście za zadanie popchnąć fabułę do przodu. Gra posiada bardzo dopracowaną trójwymiarową grafikę. Swoim stylem przypomina nieco uniwersum Warhammer czterdzieści tysięcy, a przede wszystkim gry studia From Software. Martha is Dead to pierwszoosobowy thriller, który w naszym kraju wydany zostanie wraz z polskimi napisami. Grę tworzy włoski zespół L K A. Produkcja powinna ukazać się na P C-tach, konsolach PlayStation i Xbox. Akcja w grze rozgrywa się na terenie Toskanii w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Tutaj warto wspomnieć, że w produkcji możemy włączyć sobie oryginalny włoski dubbing, co powinno jeszcze mocniej wprowadzić nas w klimat. Główny wątek obraca się wokół tajemniczego morderstwa tytułowej Marty. My wcielimy się w siostrę bliźniaczkę, która będzie próbować rozwikłać zagadkę paskudnej zbrodni. Pod względem rozgrywki to jest klasyczny symulator chodzenia. Zwiedzamy lokacje, wchodzimy w interakcję z przedmiotami, rozwiązujemy proste zagadki. Gra może pochwalić się naprawdę ładną grafiką. Powstaje ona na silniku Unreal Engine cztery i wykorzystuje zaawansowane techniki teksturowania i ray tracingu. Z mojej strony to wszystko. Jedyne co pozostało to zaprosić Was na mój kanał na YouTube, na mój kanał na Twitch. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!